Cześć. Dzisiaj takie właściwie mam trochę do Was pytanie, bo przeglądam sobie B B C. E, Jak może zauważyliście, chociażby po zawartościach mojego kanału. Robię to dość często. E, Też niedawno wrzucałem materiał na temat B B C Verify, gdzie oni sprawdzają fejki i różne wytwory A I i tak dalej. A dzisiaj wchodzę na stronę B B C i mam wrażenie, że tym razem B B C samo z siebie wyrzuciło wytwór A I. Chodzi mi tutaj o to zdjęcie. E, Jak może słyszeliście, były ataki dronami w Kijowie. No i to zdjęcie wygląda zupełnie inaczej niż wszystkie zdjęcia takie wojenne z Kijowa, które ja miałem okazję widzieć. Jest takie światło nawet, jest takie z Los Angeles. E, Te ubrania ludzi są inne. Wóz strażacki dziwnie stoi. Yy, Strażak też stoi i właściwie nic nie robi. Dziwne też trochę, że jest dźwig, który wygląda, jakby budował bloki, bo to raczej nie wygląda, jakby one były naprawiane, tak jakby były budowane. Nie sądzę, żeby się w tej chwili mm, tak znowu budowało nowe osiedla w Kijowie. Samochody są takie błyszczące. Też nie wyglądają jak na te po ataku. Zresztą jak wejdziemy tutaj, no to w środku są chyba inne zdjęcia. O, większość tych zdjęć wojny na Ukrainie wygląda w ten sposób, prawda? Widać różnicę. Jest całkowicie inny klimat. No i tak się zastanawiam, czy yy, to jest tak, że już B B C zaczęło właśnie wrzucać zdjęcia, które są wytworem A I. Yy, zwłaszcza, że oni tam nawet nie podpisali, żeby tak było, to też no raczej powinni. I to zdjęcie też tutaj tak znikało i pojawiało się. Możemy spróbować przeładować, zobaczymy, co dalej jest, bo to trzymałem je specjalnie. Jest tutaj. E, Ale przez pół godziny na, na początku było, potem zniknęło, teraz się znowu pojawiło. E, Pytałem Xa, czy jego zdaniem to zdjęcie jest prawdziwe, e, czyli Groka. E, No, on tak się nie chciał za bardzo wypowiadać. Spytałem tutaj e, Gemini. No, wrzuciłem. No i Gemini uważa, że to jest autentyczne zdjęcie. To nawet podało nazwisko fotoreportera. Yy, Kiedy zostało wykonane? Ha, dawno temu niby. No to też ciekawe, bo to niby jest zdjęcie z wczorajszego ataku. Eee, No ale jak tutaj poprosiłem o link do tego zdjęcia, no to tam jakieś linki wygenerował, ale one prowadzą donikąd. Więc sam nie wiem, co o tym sądzić. A co wy sądzicie?